Siema, cześć. Cześć, cześć.
Cześć. Witam was, widzowie.
I co tam?
Nowy nabytek wczoraj kupiony mój, za moje pieniądze.
<laughs> Za moje pieniądze. No. Rozkładaj i jedź, hej. No. Tu trawa wyschła, nie?
No.
Jest susza.
W tle oporowy ojciec, oporowo.
No. Jedź.
Jedziemy, mało.
Zgrabiaj. Zgrabiają trawę na siano kiszonkę. Tak?
A nie na siano?
Nie, chyba na siano kiszonkę to jest
A, dobra.
zbyt...
Kacper będzie się ustawił, to już samo skończy.
Nie no wiesz.
Jak idziemy równo, patrz, jeszcze pokażę koła na
Jak Pati?
Pokaż.
No.
Na spacer.
Tak. Jesteśmy u Patrycji. Tu odbywa się akcja oporowa na dwa ciągniki. Tutaj trawa wyschła z przodu. Tu już była trochę lepsza. Tu jeździłem z Patrycją i z jej rodzicami po tej łące. To tutaj z tyłu, o, trawa tu jest ładna. Zresztą będzie widać po, po kosach, widzicie. Niedziela, drugiego czerwca. Piękna pogoda. Wczoraj przepadywały trochę deszczyki. U nas tutaj chyba też Patty coś mówiła, że deczko pokropiło. U nas padło dwa litry. A przedwczoraj trzydzieści trzy litry. Była pompa w Strzeczonie. I z dodatkiem gradu. Ważki latają. Patty się zaresem bawi.
Jeszcze Kacper mówi, że coś tam do poprawki jest przy tej maszynie. Wiadomo, jak to nowy sprzęt. No, rozłączam uwałek. Po prostu są luźne. Są luźne te obciągi, co jest na nich, te grabie. Muszą tam przerobić, Kacper mówi to. Były wyciągane i to się wyrobiło. Nie jest to zbyt dobrze wykonane. Słyszycie, jak to uderza, kurde. O. No nie zawsze. Ogólnie maszyna ładnie pracuje. Zgrabia fajnie. Trawka. Ładnie. Na siano kiszonkę się nadaje chyba. Znawcą nie jestem, bo nie mam. Wałki robi grube. Eleganckie. Ale siątka szybciej.
On tam się
A ja dziś po południu jadę na rybki z kuzynem Patrycji. Jedziemy nad jeziorko, porzucać wędką trochę. Zobaczymy, czy będzie coś brało, czy nie.
Pokosy eleganckie. Także co, no tu działają, idziemy do Patrycji, do cienia. Schowamy się. Pati!
A burkę przytrzymasz?
Daj.
Chwilę?
Ares, chodź. <laughs> No Pati zaraz przyjdzie. Widzicie, jak za Patrycją tęskni? Od razu. Ares, chodź. No, Ares. O, o no. Pati już idzie, widzisz? Oj, szybko! <laughs> Ale pies za Patrycją jak? Rów jest jakiś? Co tu jest? O, proszę bardzo. Tutaj wodę mamy. Aż trawka wilgotna.
No później zwijają to w rolki. A czy jest wilgotny? Zwijają to w rolki. Owijają i balot gotowy. Kacprowi się wyłącza cały czas. Po prostu opór stawia czasami, jak to uderzy. No tak to jest. No. Woda w rowie jest. No tu w cieniu to oni wygodnie mają. Oj, Aresik.
Ma relaksik. A to nas nie zabije? Jak my tu tak będziemy <laughs> siedzieć, ale jak odpadnie, to będziecie świadkami wszystkiego, zobaczycie.
Jak odpadnie, to ja.
Nie wiem, kto to wstawi. To jednak nie będziecie. <laughs> Szybko się denerwuje, nie?
Bo pewnie całe tamto pole mu się też tak robiło.
To co? To musi wolniej jeździć.
Mm-mm.
O, ale bzyk.
Faszka.
Cześć, bzyczku. Co tam?
No dobra.
Ale jak za mocno uderzy, to ja... To znaczy co? Że...
No uderzy, bo one są luźne na tych swoich tych.
No tak, no to to było do roboty.
O, słychać takie pu, pu, pu.
No.
No i wtedy wyłącza wałek. Jak mocno sklinuje, no.
To dobrze w sumie, nie? Ale oni to mieli robić, więc to oni to, wiesz, to oni to naprawią.
Nie, no to będzie zrobione.
Ares, chodź tu.
No to jest luźne na tym, na wyciąganiu. Tam Kacper coś mówi.
Hmm. Może tu pokazać.
Ale baczność, ładnie to krzyku.
Krzykusiu.
Cześć ziomek. Cześć ziomek. On sam się wyprowadza na spacer, on nie musi iść z kimś. Wiesz?
Teraz ładnie idzie, oporowo. Nie, Kacper.
Rozjebana maszyna. Gówno. Nabytek wczoraj kupiony mój, za moje pieniądze.
<laughs> Za moje pieniądze.
Ja pierdolę.
To do zrobienia masz i zrobisz i będzie dobrze.
Nagrywasz to?
No.
Nagrywasz to na mój telefon? Ogólnie maszyna fajn. Tylko je do poprawki. Chodźcie.
No, wytłumacz.
No na przykład tak jak tu.
O, tu widzę już śrubę urwało.
Gdzie?
No to, co dotykasz. Tą drugą śrubę jest urwana.
No to to się zespawa.
Nie, no musisz to przerobić, bo tu o.
Co? Bo to jest za luźne.
A ta jest też luźna, ale te niektóre są...
Trzy są twardo.
No.
Te są za luźne i przerobimy, bo tu je, o, to się wyjmuje, a nam to jest niepotrzebne i my to zrobimy na jedno i tu będzie sztywno.
No.
Tu.
I nie będzie latać.
Nie będzie latać i nie będzie mi tu pukać o
Bo on o co puka? A tu widać jest wy...
tu o spód tego.
Tym puka, nie? Bo widać, gdzie jest wytarte.
A to wysunąć czy nie? Czy ja to mogę wysunąć?
No, kawałek.
Maszyna fajna, za te pieniądze idealnie. Dwa i pół tysiąca, to ja się cieszę.
No.
I no jeszcze, jeszcze przerobimy jedno. Bo na sześć cynków to tak zgrabia, bo zgrabia, a na osiem wtedy nic nie zostawi. Damy do majstra, on nam tu wymierzy wszystko i damy podokłada, nie?
Podokłada. Mhm.
osiem cynków będzie i nie będzie zostawiać, bo tak jak zauważycie tu troszeczkę tam, troszeczkę, troszeczkę zostawię, nie?
No, trochę jest.
I tyle mam na razie do powiedzenia.
Później po, po modyfikacjach pokażesz, jak powinno chodzić.
Dokładnie. Farmtrac widzicie, bezawaryjna maszyna, polecam ogólnie. Ciągnik, no dużo osób hejtuje, ale to jest ciągnik, można powiedzieć, bezawaryjny, no że tam parę razy coś tam było, no to to niby ten. No tak to fajnie. Za te pieniądze to jest dobre.
<laughs> Wszystko za te pieniądze, <laughs> nie, nie ma co więcej wymagać.
Ciągnik marzeń.
Jedziemy?
Jedzie.
Nie no, ale ogólnie fajnie robi.
Jo, to ogólnie fajna maszyna. Mi się to podoba, bo siebie wiatrówka robi warkocz i to od razu z podciągnika to wszystko wciągnie i wtedy wtedy tego presować nie idzie, a tak to ładnie zwałowane to presowanie wtedy lżej też idzie.
Ale ja teraz widzę kolejną rzecz. Teraz znaleźliśmy z Kacprem usterkę. Śruba urwała. Z tej i z tej strony dwie.
Już wiadomo, czemu to tak puka.
I to napierdziela, bo jak ma opuszczone, to cała ta jakby konstrukcja tu z przód jest luźny i się waha lewo, prawo. Musimy jechać to wymienić. Ares kieruje jednak, Kacper już idzie z buta.
Nie.
Ale zrobi lepiej.
<laughs> Ares będzie jechał.
On ze mną jeździ ciągnie.
Synek.
No, dobra. To jedziemy.
Teraz ja przejmuję stery. Kuba pojechał na ryby z moim kuzynem. Ja aktualnie chodzę z Aresem, żeby se siknął. <laughs> E, teraz jesteśmy na innym polu. Polu, przepraszam, łące. Nie wiem, co dzisiaj mam z tym polem. E, które, która była koszona wczoraj. Myśleliśmy, że wczorajsza pogoda zmieni dzisiejsze plany, ale jednak się udało wszystko tam ładnie pozbierać. Bo wczoraj była ulewa. Znaczy ulewa. No deszcz. Myśleliśmy, że skropił, skropił skoszoną łąkę, ale jednak się okazało, że nie. Widocznie chmura jakoś ominęła. Całe szczęście nasze miejsce i tak, i tak to wygląda. Chłopaki przed chwilą zebrali. Tata zbalotował. I tak no. Ujęcia z drona będziecie mieli na pewno w filmie. Nie wiem, czy przed, czy po, ale na pewno będą. Także y, widzimy się prawdopodobnie na miejscu podczas y, foliowania, owijania bel.
Biegnie, misiu. Cześć, niedźwiadku. <laughs> Dobra. Teraz idziemy do chłopaków. Coś się z pogodą zmienia, bo taki zimny wiatr się zrobił, więc pewnie da burzę z tego. Więc myślę, że Kuba z tych rybek szybko dzisiaj czmychnie do domu. Bo jest tam z moim kuzynem i wspólnie sobie rybakują. Także no. Ale mniejsza. No teraz idziemy do, do chłopaków. Tu są ładnie grządki. Mamy. Ładnie wypielone. Tutaj kapusta. Wiadomo, co swoje, to swoje. Pięknie. Tutaj w tym roku mamy ziemniaki. Chodź, Ares, idziemy. O. W tym roku ziemniaczki takie mamy. O. Odmiany. Boże, Michalina. Tak, to jest Michalina. Fajne, duże ziemniaki. No i co najważniejsze, smaczne. Także polecamy się, polecamy. Zapomniałam wziąć smyczy dla Aresa, bo obawiam się, że będzie podłaził. Ale dobra. Zobaczymy. Tutaj Kacper montażysta. Ares, musisz uważać. Chodź tu, chodź. Wymyślili taki sposób bez ucinania y, folii, więc y, zawsze pot- były potrzebne dwie osoby, a teraz są potrzebne w sumie... Znaczy, przepraszam. Zawsze były potrzebne trzy osoby, a teraz mogą być tylko dwie. Tyle, że trzeba więcej razy wyskakiwać z ciągnika. <laughs> Ale jak będą potrzebować pomocy, to myślę, żeby mnie poprosili.
Oj, teraz będzie... Aha, myślałam, że będą to robić inaczej, ale dobra. <laughs> No ale... Jak będą potrzebować mojej pomocy, to chyba mnie poproszą. Zdarzało się, że dawali mi foliować, żeby po prostu szybciej szło, no ale te osiem balotów to... osiem, osiem czy siedem to, to nie robi jakiegoś większego problemu. Tutaj jedzie prezes firmy Frymark. <laughs> Sorry, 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 sorry. Chodź tu. Siadamy ładnie. Siadaj, dupko. Siadaj, dupko. Jakbym nie wzięła psa, to bym im pomogła, ale on na razie podłazi i się trochę boję. Także no, ten mechanizm mniej więcej tak działa. Także jesteśmy już w domu. Zaraz wróciliśmy. Mamy plany jechać do Kuby i Grzesia, odwiedzić ich. Zobaczyć, czy coś bierze. No to wiadomo, różnie z tymi rybami jest. Raz bierze, raz nie. Chłopakom, e, co najważniejsze, udało się już zrobić wszystko. Mają owinięte. Pytałam się, czy potrzebują mojej pomocy i nie potrzebowali, więc jest ok. <laughs> Wróciliśmy. Wyda- y, padać, bo jest taka ciemnica. Ale cóż, myślę, że y, ktoś dotrwał do końca. Mam nadzieję, że Was nie zanudziliśmy dzisiejszym odcinkiem. I myślę, że możemy zakończyć. <laughs> Ja zrobię to sama. Zaczął Kuba, ja skończę. <laughs> Także zapraszam do subskrybowania, lajkowania, yy, komentowania i subskrybowania naszego kanału. I naciśnięcia dzwoneczka. Także na razie, cześć, siemanko.